Dlaczego Włosi są tacy szczupli? Na czym polega filozofia słodkiego życia? Dlaczego couchsurfing to dobry pomysł na podróż po Włoszech? Zapraszam na kolejny odcinek podcastu Subiektywne Spojrzenie La dolce vita. Dzisiaj jest ze mną Wiktoria. Cześć, Wiktoria!
Buongiorno.
Wiktoria, ty mieszkałaś we Włoszech przez dość długi czas, dlatego zaprosiłem cię do tej rozmowy. Czy jesteś gotowa, żeby odpowiedzieć na kilka pytań?
Jak najbardziej.
Pamiętaj, twoje odpowiedzi mogą być jak najbardziej subiektywne. W końcu to jest podcast subiektywny, więc nie mówimy tak, jak nam się wydaje, że większość uważa, tylko i ty, i ja mówimy o swoich odczuciach, a potem zweryfikujemy, czy nasze odczucia są prawdziwe, ok?
Jasne, brzmi dobrze.
Okej. Wiktoria, Włochy to kraj bardzo różnorodny, którego historia jest interesująca. Myślę, że większość mieszkańców Półwyspu Apenińskiego jest podzielona, myślę, że chyba tak podzielona na północ, południe. Może najpierw powiedz mi, gdzie jest twoje serce? Bardziej na północy czy na południu Włoch?
Mm, To jest y, skomplikowane pytanie, bo, bo moim ulubionym miastem we Włoszech jest chyba Neapol. E, Neapol è la mia città del cuore, co znaczy dosłownie, że jest miastem mojego serca. Włosi używają takiego zwrotu. I to jest akurat zabawne, bo zwykle Neapol jest takim miastem dość nieoczywistym i zwykle kiedy turyści przyjeżdżają do Włoch, to ten Neapol no, nie ląduje na topie listy najpiękniejszych miejsc, bo taki nie jest. Jest dość brudny, głośny, nie za ładnie pachnący, ale jest też takim miastem, które no, potrzebuje trochę czasu, żeby, żeby się żeby ciebie do siebie przekonać. To, co mnie osobiście ujęło w Neapolu, oprócz obłędnej pizzy i w ogóle jedzenia, to są ludzie, właśnie szczególnie na południu. Ta taka południowa gościnność, pasja to jest coś, co, co mnie osobiście powaliło na kolana. Ale z kolei mieszkałam na północy. Mieszkałam w Mediolanie, które jest miastem um, innym. Nie chcę powiedzieć niewłoskim, bo jest miastem bardzo włoskim, ale jest miastem najbardziej międzynarodowym. Czuć, że, że jest to metropolia, no wiadomo, że nie taka jak Londyn czy, czy Paryż, ale zdecydowanie to tam najbardziej czuć wpływy międzynarodowe, najbardziej czuć taki biznes i, i taki klimat dużego miasta. Dlatego moje serce jest i tu, i tu, ale to, o czym powiedziałeś, tak, Włochy są bardzo podzielone. W ogóle historia Włoch jest taka, że kraj w ogóle zjednoczył się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym dziewiątym roku, jeżeli się nie mylę, a do tego czasu Włochy składały się z wielu mniejszych księstewek i, i, i królestw i, i tak dalej. I z tego też wynika to, że jak bardzo często, jeżeli zapytasz Włocha, nie wiem, no powiedzmy, poznajesz Włocha za granicą, no i pytasz go na przykład skąd jest, to okej, część odpowie ci, że jest Włoch, ale oni albo tuż zaraz dopowiedzą, że jestem z Włoch, jestem z Sycylii, albo jestem z Rzymu. I mam wrażenie, u nas tak to nie działa. Na przykład, jakby no, mam, mam wielu znajomych z różnych krajów i zwykle jeżeli mówisz skąd pochodzisz, to po prostu rzucasz nazwę kraju. A u Włochów bardzo silne jest przywiązanie do regionu, czyli jeżeli ktoś jest z tej Sycylii, to jest z Sycylii. Jak jest z Puli, to jest z Puli i oni bardzo się tego trzymają. I, i to też na przykład widać bardzo w jakichś takich świętach, które obchodzą regionalnych, często wracają do domów. I to takie właśnie przywiązanie do, do takiej mniejszej ojczy-, ojczyzny jest, jest bardzo we Włoszech widoczne.
Ale powiem Ci, jak sam podróżowałem po tym, powiedzmy sobie uczciwie, pięknym kraju, to też zauważyłem dużą różnicę między tym, jak wygląda południe, jak wygląda centrum, a jak wygląda północ i w ogóle ludzie jak się zachowują, też bardzo, bardzo różnie. Ale jest jedna sprawa, która łączy absolutnie wszystkich Włochów. To jest piłka nożna. Wiesz co, nagrywamy ten odcinek w połowie września roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Kilka dni temu Polska przegrała mecz finałowy Mistrzostw Świata w siatkówce z Włochami. A sprawdziłem, że włoskie media o tym prawie w ogóle nie piszą, bo wszyscy skupiają się na tym, że w niedzielę, czyli w dniu, w którym Polska przegrała z Włochami, system V A R pomylił się, nie uznając bramkę Arkadiusza Milika dla Juventusu Turyn i to jest wiadomość numer jeden. Wcale nie Mistrzostwo Świata, tylko to, że jak V A R, który miał się nie mylić, się pomylił. Czy naprawdę tak jest, że wszyscy Włosi mają bzika na punkcie piłki nożnej?
Mm, nie wiem, czy wszyscy, ale zdecydowanie Włosi piłką nożną żyją. Ja na przykład mieszkałam w Mediolanie przez, te, przez ten prawie rok z Włochem z południa, dzieliliśmy razem mieszkanie i on na przykład w ogóle nie interesował się piłką nożną, mimo tego, że w Mediolanie są dwa bardzo dobre kluby, A C Milan i Inter Milan, Mediolan. Um, więc jego na przykład w ogóle to, to nie interesowało, ale na przykład kiedy rano zdarzało mi się pić kawę w takich małych kawiarenkach, które po włosku nazywają się bar, to nie jest taki bar jak u nas, do którego idziesz i, i zamawiasz piwo, tylko to jest taki bar, do którego idziesz na śniadanie, czyli zamawiasz espresso albo cappuccino e, i, i, i jakiegoś tam rogalika, które możesz albo jeść i pić al bar, czyli stojąc przy barze, albo przy stoliku, <laughs> ale do rzeczy. Chciałam powiedzieć, że właśnie wtedy bardzo często Włosi o tej piłce rozmawiają albo oglądają jeszcze tam jakieś powtórki i tak dalej, więc faktycznie nią żyją, a to mogłam szczególnie zobaczyć w maju, jeżeli się nie mylę, tego roku, kiedy A C Milan zdobył mistrzostwo Serie A Ligi Włoskiej I to było szaleństwo. Szczerze mówiąc, ja jako średnia fanka piłki nożnej, umówmy się, nawet nie za bardzo zdawałam sobie sprawę, że to był akurat ten dzień, kiedy, kiedy, kiedy rozgrywał się finał, ale Mediolan oszalał. To znaczy ludzie, wszyscy na ulicy, bo akurat wtedy byłam w centrum, nosili barwy klubu, mieli szaliki, wszyscy trąbili. Ludzie jeździli um, samochodami z otwartymi szybami. Wszyscy, nie wszyscy, ale bardzo, bardzo często to był taki widok, że mieli wywieszone flagi, otwarte bagażniki, ludzie byli na samochodach, na tych oknach, wiesz, po sześć siedem osób w samochodzie i to było istne szaleństwo. Byłam też wtedy na Piazza Duomo, czyli na placu katedralnym, na którym mieści się Duomo, czyli, czyli to jest główny plac w Mediolanie i tam to był tłum, tak jak oglądamy właśnie takie obrazki, że, że no naprawdę jakby nie ma gdzie szpilki włożyć, ludzie śpiewali, krzyczeli, pili, cieszyli się. Widać było, że całe miasto świętuje z, z klubem.
Wiktoria, pamiętam naszą rozmowę kilka lat temu. Już nie powiem teraz ci ile, ale z taką fascynacją opowiadałaś o swojej podróży. Podróżowałaś chyba po południowych Włoszech wtedy, ale podróżowałaś w bardzo nietypowy sposób, ponieważ dzięki couchsurfingowi opowiesz nam troszeczkę, na czym on polega i chociaż w kilku zdaniach, może bez szczegółów tej twojej podróży, ale czy ona była faktycznie tak fajna, jak się wydaje, że ten couchsurfing może być fajny?
To znaczy, mówisz, żebym powiedziała Ci chociaż w kilku zdaniach. Myślę, że to jest dość niebezpieczny limit, bo ja o couchsurfingu mogę mówić godzinami. W skrócie dla tych, którzy, którzy nie wiedzą, couchsurfing to jest platforma, która pozwala na um, zakwaterowanie u ludzi w różnych krajach. To jest darmowe i działa trochę na zasadzie zaufania. Wygląda to tak, że tworzymy sobie profil um, i tam dodajemy zdjęcia, nasze zainteresowanie, mówimy coś o sobie i tak dalej. Jeżeli chcemy na przykład jechać do Rzymu, to wyszukujemy sobie Rzym i tam wtedy wyskakuje nam lista wszystkich dostępnych tak zwanych hostów. Couchsurfing, couch to po angielsku kanapa, a surfing to surfowanie. Czyli generalnie chodzi o to, żeby zatrzymywać się na kanapie u, u obcych ludzi, tak to nazwijmy, czy u, u obcych ludzi, czy u tych, którzy jeszcze nie zostali naszymi przyjaciółmi. No i wtedy powiedzmy sobie, znajdujemy sobie takiego Paolo, który wygląda całkiem spoko i wydaje się, że może, nie wiem, no być w porządku człowiekiem. Widzimy, że tam okej, mamy jakieś wspólne zainteresowanie i wysyłamy wiadomość, taki request, czyli takie zapytanie, hej, będę w Rzymie wtedy i wtedy, czy mógłbyś mnie przenocować? Można oczywiście dostosowywać liczbę osób, dla których noclegu poszukujemy, daty i tak dalej. Ważne jest to, i to jest to, co ja zawsze powtarzam, jeżeli staram się kogoś przekonać do, do couchsurfingu. Couchsurfing to nie działa na zasadzie takiej jak Airbnb. Nie chodzi tylko o to, że hej, nie stać mnie na hostel, czy możesz mnie przenocować, bo nikt chyba z nas, jeżeli miałby kogoś przyjąć do siebie, nie chciałby się czuć w jakiś sposób wykorzystany, czy, czy nie wiem, no potraktowany tak, okej, dobra, nie stać mnie na hotel, to, to przyjdę do ciebie. W couchsurfingu chodzi o, o wymianę kulturową, o to, żeby poznać ludzi z innych krajów, żeby, żeby poznać potrawy, żeby coś fajnego razem przeżyć. Couchsurfing to mm, takie właśnie spotkania jeden na jeden, czyli Mikołaj nocuje u mnie, ja nocuję u, u Mikołaja, ale są też organizowane um, takie jakby spotkania couchsurfingowe, czyli na przykład w zeszły weekend w Pradze w Czechach było tak, był taki zjazd, czyli masa ludzi jedzie wtedy do Pragi, organizują sobie razem jakieś, nie wiem, wypady, wycieczki i tak dalej. Ja sama byłam kilka miesięcy temu też na takim kampie, na takim obozie zorganizowanym przez Couchsurfing. I uważam, że jest to piękna platforma. Mnie przyniosła bardzo dużo przyjaźni, bardzo dużo fajnych przeżyć, szczególnie takich lokalnych, gdzie jeżeli podróżujesz i zatrzymujesz się w hostelach, czy w hotelach, czy w Airbnb, no to jasne, zwiedzisz to miejsce i poznasz ludzi, ale nie zrobisz tego na takim poziomie, jak w momencie, kiedy śpisz u kogoś, kto w tym Rzymie mieszka i kto zna miejsca, gdzie nie chodzą tylko turyści, tylko zna miejsca, do których chodzą Rzymianie. Więc ja osobiście bardzo wszystkim Couchsurfing polecam. Trzeba być też ostrożnym, to trzeba powiedzieć, bo oczywiście gdzieś tam krążą po internecie takie historie, prawda, że to jest niebezpieczne i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że tutaj po prostu trzeba zawsze zachować zdrowy rozsądek, przeczytać, jakie ten nasz przyszły host ma, ma, ma referencje, co, co, co inni ludzie o nim mówią, bo, bo to też jest ważne. Po każdym takim pobycie ja wystawiam referencję mojemu hostowi, on wystawia mi i one są publiczne, nie można ich usunąć, więc jeżeli ja na przykład zatrzymałam się u Mikołaja i jakby totalnie nie szanowałam jego prywatności, zasad jego domu, to on może mi napisać, że fajnie, fajnie, Wiktoria jest sympatyczna, no ale nie polecam przyjmowania jej do siebie, bo nie potrafi, nie wiem, no respektować e, prywatności czy w ogóle jakichś tam zasad. Także, także tak. Ja kilka lat temu pomyślałam sobie, że chciałabym popodróżować sama. No i jako dziewczyna to jest trochę taki może grząski grunt. No i nigdy wcześniej nie byłam we Włoszech, a pomyślałam sobie, że Włochy to taki fajny kraj, żeby go może właśnie zwiedzić samej, bo wydawało mi się, że Włosi w ogóle są tacy otwarci i przyjaźni, więc pewnie to byłaby dobra destynacja, żeby spróbować podróżować samej. I dwa tygodnie byłam na wolontariacie niedaleko Bolonii, a potem przez trzy tygodnie sama podróżowałam.
Miałam chyba w tym czasie dziesięciu hostów różnych, od północy przez środek aż, aż po południe Włoch i co zabawne, przed tym wyjazdem pamiętam, że rozmawiałam z moimi rodzicami, no i jednym z takich argumentów, którymi chciałam ich przekonać do tego, żeby przychylnym okiem spojrzeli na moją podróż, było to, że no, będę starać się zatrzymywać u dziewczyn i u kobiet, bo wiadomo, że to jest bardziej komfortowe. Po czym, jak zaczęłam szukać hostów we Włoszech, to okazało się, że, że niewielu, jakby, że niewiele ich jest, dziewczyn, które, które przyjmują do siebie. Tutaj możemy znowu, nie wiem, wrócić do, do tego, jak w ogóle Włochy wyglądają jako kraj i, i, i ekonomicznie ta sytuacja dla młodych ludzi jest dość, jest, była wyzwaniem. I, i Włosi generalnie do późnego wieku, czyli tam pewnie gdzieś średnio do około trzydziestki mieszkają z rodzicami. Stąd też, jeżeli ktoś mieszka samemu, to statystycznie częściej jest to chłopak czy, czy facet niż, niż dziewczyna. Ale wracając, więc przez, przez te trzy tygodnie podróży miałam chyba około dziesięciu hostów, z czego jedna dziewczyna była dziewczyną i była to francuska, a nie Włoszka. Ale moje doświadczenie było super. Nie spotkała mnie żadna jakaś taka nieprzyjemna, niewygodna sytuacja. Wręcz przeciwnie, poznałam super ludzi i zwykle to jest tak, że zatrzymujesz się u kogoś i nie wiem, na przykład on idzie do pracy, ja sobie zwiedzam, a wieczorem czy po południu spotykamy się i poznaję jego znajomych i poznaję to, jak on spędza czas jako locals tak zwany. I po tym czasie postanowiłam kilka lat później wrócić do Włoch, znowu podróżować sama i znowu używać couchsurfingu. I niezmiennie um, okazało się to super wyborem. Poznałam super ludzi, spotkałam się ponownie z tymi, których wcześniej znałam, także um, nawet szczerze mówiąc jutro, jestem teraz w Wiedniu i jutro widzę się w Wiedniu z moim kolegą, którego znam z couchsurfingu z Włoch. Także couchsurfing sprawia, że świat jest naprawdę bardzo mały. Myślę, że jest to super opcja na to, żeby poznać ludzi, poznać inną kulturę i faktycznie z tych wakacji wyciągnąć więcej niż dałoby się wyciągnąć, będąc po prostu w hostelu.
Super. Wiktoria, pięknie ciebie się słucha. Widać, że te Włochy masz głęboko w sercu, opowiadasz z taką pasją o tych ludziach i o tym kraju. Ja ciebie widzę i, i widzę, jak się uśmiechasz, wspominając te wszystkie sytuacje. Naprawdę to jest piękne. Dlatego nie mam żadnych obaw, żeby teraz postawić się przed trudną sytuacją. Mimo że Włochy zwiedziłaś wzdłuż i wszerz, wskaż proszę dwa lub trzy twoje ulubione miejsca, ok, w tym kraju.
Jasne. Myślę, że znowu obiektywnie, <laughs> myślę, że Włochy są bardzo, bardzo bogatym krajem, bardzo różnym. Mnie subiektywnie bardzo podobał się Rzym. Wydaje mi się, że po prostu ze względu na wszechobecną historię. To jest niesamowite, że chodzisz po Rzymie i wszędzie uderza cię historia, przepiękne budowle poczucie takiej tego, że tutaj wydarzyły się duże rzeczy. Więc myślę, że Rzym to obowiązkowy punkt na mapie odwiedzin Włoch. A poza tym wrócę do Neapolu i do wybrzeża Amalfi. Neapol leży w regionie Campania, które jest piękne. Całe wybrzeże Amalfi z takimi miasteczkami jak Amalfi czy, czy Positano, Salerno, z którego pochodzi mozzarella di, di bufala, czy, czy Sorrento, znane z, z festiwali filmowych. To też jest, to też jest piękny region. A tak w ogóle to ja polecam, jeżeli ktoś ma ochotę na, na, na taką eksplorację Włoch trochę mniej oczywistą, to polecam po prostu wynająć samochód i pojeździć sobie po takich mniejszych miasteczkach, wioskach, bo tam czuć naprawdę klimat Włoch i wtedy, wtedy możecie sobie wybrać swoje własne, subiektywnie ulubione miejsca.
A jak myślisz? No troszkę mnie znasz. Gdzie mi mogło się najbardziej podobać we Włoszech?
Uuu, to jest ciężkie pytanie, ale strzelałabym, że Florencja?
No blisko jesteś, blisko, bo generalnie cała Toskania. <laughs>
No. Nie dziwię się, nie, nie dziwię się, bo, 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 bo piękne krajobrazy, piękne winiarnie.
I tym miłym akcentem zakończymy pierwszą część naszej podróży po Włoszech. E, jeszcze nie odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania. One pojawią się w drugiej części, która będzie już za dwa tygodnie. Także drodzy słuchacze, jeżeli podoba Wam się rozmowa z Wiktorią, to koniecznie bądźcie z nami również za dwa tygodnie. Do zobaczenia, Wiktoria, po włosku.
Ci vediamo, czyli do zobaczenia, a tutaj bardziej pasuje ci sentiamo, czyli do usłyszenia.
W porządku, w takim razie do usłyszenia. A wy, drodzy słuchacze, pamiętajcie, że możecie zaglądać też na fanpage'a Subiektywnego Spojrzenia. Tam na pewno wrzucę kilka zdjęć, kilka szczegółowych informacji o tych miejscach, o których opowiadała dzisiaj Wiktoria, tak żebyście nie zapomnieli o tej rozmowie. Pamiętajcie, za dwa tygodnie wracamy do rozmowy z Wiktorią. Trzymajcie się.